Witam wszystkich. Kolejne zmagania przy uprawie kukurydzy. Proszę zobaczyć taki, no, uprawiam to pod kukurydzę. Było stalerzowane, jest trochę zielonego. Pożyczyłem talerzówkę trzymetrową z wałem gumowym. Powiem wam, jakie to jest kurwa dziadostwo, ta talerzówka. Myślałem, że będzie lepsza od tego agregatu, co uprawiałem wczoraj. A idźcie w ciul. Kto to kurwa wymyślił tą talerzówkę? Ani nie idzie jechać, ziemi nie robi dobrze, nie przewraca. A, szkoda gadać wam powiem. Miałem sobie kupić taką talerzówkę, ale jak wziąłem, pożyczyłem i zacząłem tym robić. Szybko nie pojedziesz, bo się zabija. Ja pierdzielę, no kurde belek. Do dupy to jest. A żeby było faktycznie sama jakaś e, łąka. To tak, ale to zobaczcie, no nie ma tego zielonego aż tak dużo. Jest jakaś tam bryła. A oni kurwa tą talerzówkę, a idźcie, powiem wam, straszna, dziadostwo. Mi się nie podoba. Gdzie miałem nadzieję, że będzie robiło to dużo lepiej. A nie robi. Po prostu nie robi. Nie zdało mi to egzaminu w ogóle. Niby wał gumowy. Miał... Wał gumowy sam sobie, powiem wam, rewelacja, bo doprawia to w miarę dosyć ładnie, tak? W miarę ładnie to wygląda. Ale jeśli chodzi o to zielsko, które ma przerzucić, kuźwa mać. Ale jest na pewno dobrze ułożona ta talerzówka. Poustawiana. No i się kuźwa zabija. Łożyska na pewno nie są zatarte, jeśli ktoś by powiedział, że są łożyska zatarte, trzeba wymienić te łożyska. Nie mogę za szybko jechać, bo jak jadę za szybko, to się tak zabija, że ja pierdzielę na środku. Zobaczcie się, co się dzieje. Może szybę nawet. Kurwa, że mi tylko telefon nie wypadł. <laughs> Im szybciej jadę. Okej, jakby było zero zielonego na polu. No dobra. Ale popatrzcie się, w ogóle mi się ta praca nie podoba. W ogóle. Agregatem mogłem przejechać dwa razy i bym miał lepszą rewelację zrobioną niż tą zasraną talerzówkę. Spójrzcie się, co się dzieje. Tu, gdzie nie ma zielonego, to jest jeszcze w miarę okej, tak? Jakoś mieli tą ziemię. Jakoś ją przerzuca.
Ale dostanie trochę zielska. Ja naprawdę liczyłem, że to ładniej zrobi niż ten agregat. No i kurwa, zaczynają się problemy. Ha, nie do wiary. To ja tam wczoraj na tym drugim kawałeczku w nocy, bo to już robiłem w nocy, zrobiłem agregatem, tym forsytowskim i powiem wam, raz tylko przejechałem, bo sobie pomyślałem, a przyjadę się tą talerzóweczką, fakt faktem, niedziela, ale trudno, termin mnie goni, już kukurydzę sieją u znajomego, ja będę siał prawdopodobnie dzisiaj, jeśli dobrze pójdzie, a jak nie, to zacznę jutro, ale muszę mieć przygotowane. I kurwa normalnie nie do wiary, talerzówka nie do wiary, lipa! Wkurzyłem się. Fakt faktem miał mi siać Horsch. Horsch dał, Horsch dał dupy. No i trudno. Muszę sam sobie jakoś poradzić. Czyli muszę teraz podgonić pracę sobie samemu. A tak miał wjechać w to, co tutaj jest. To, co widziałem w tamtym roku, jak siał, no to było idealnie, tak? A w tym roku niestety muszę sobie sam to doprowadzić do jakiegoś struktury w miarę najgorszej, żeby to wyglądało. Ale widziałem dzisiaj ten siewnik, który siał. Przyjechał gościu, zaczął siać. Nie było źle. Spójrzcie, co się dzieje na środku. Ja pier... Ja normalnie nie mogę w to uwierzyć, że ona się tak zabija, ta talerzucha. A tak chwalą talerzówki, te trzymetrowe. Takie piękne, cudowne, amerykańskie. Gówno do dupy. U mnie na mojej ziemi nie zdaje to egzaminu. Nie wiem, czy u was na ziemiach zdaje egzamin. Znajomy robi na piasku, na piasku to robi idealnie. Piąta, szósta, czwarta klasa. Na mojej tutaj ciężkiej ziemi, gdzie jest jedynka, dwójka. No kuźwa mać. No lipa, nie? Wał gumowy ok. Ale te talerze nie są w stanie przerzucić tej ziemi. Widzicie, jak się zabija? Nie jest w stanie przerzucić tej ziemi. Normalnie nie jest w stanie. No jakbym szybko jechał, troszeczkę szybciej niż teraz, od razu jest zabite. No jakby była czarna ziemia, wam powiem, bez tego zielonego, no to faktycznie rewelacja. Można by było może jechać szybciej, może by to przerzuciło. Ale kuźwa mać. Bo to jest chyba talerzówka, że masz wjechać w zielone. Oczywiście ma to przerzucić na tyle, że ma być to uprawione. A nie, że ja będę Hmm. No dobra, jakoś to zmorduję. Powoli, powoli zrobię to. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłej pracy. Jak ktoś robi w polu, to miłej pracy życzę. Grunt, niestety, że jest niedziela, trudno. Żegnam wszystkich, pozdrawiam.